Ave Regina Caelorum, Ave Domina Angelorum, Salve radix, salve porta, ex qua mundo lux est orta. Gaude Virgo gloriosa, super omnes speciosa, valeo valde decora, et pro nobis Christum exora.
Kroczymy przed Królową Nieba i Ziemi. Witamy ją jak zwykle śpiewem. Na początku, jak zawsze, podziękowania i prośby o modlitwę, subskrybowanie, podawanie dalej, wsparcie materialne. Jak to zrobić, szczegóły w opisie, tam również zamieszczam jak zwykle odnośniki do materiałów źródłowych. A dzisiaj zaczynamy od Amsterdamu. Japońska Akita ma związek z Amsterdamem. Jaki? W wydarzeniach w Akita nie było objawienia dziewicy. Siostra Agnes Sasagawa ze Służebnic Eucharystii, japońska stygmatyczka i mistyczka, zgłosiła pojawienie się swojego anioła stróża. Ale orędzia przypisywane Maryi miały pochodzić z krwawiącego, wysokiego na trzy stopy drewnianego posągu. Posąg ten został wyrzeźbiony przez buddyjskiego snycerza z identycznego wizerunku Pani Wszystkich Narodów z Amsterdamu właśnie. dwudziestego piątego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku młoda kobieta z Amsterdamu, Ida Peerdeman, zebrała się wraz z siostrami wokół brzuchatego pieca. Przyjaciel rodziny, ksiądz Freje, przybył w odwiedziny. Gdy prowadzą ożywioną rozmowę, nagle dzieje się coś dziwnego. Ida widzi przytłaczające światło. Jej otoczenie zdaje się znikać. Z tego światła wyłania się piękna kobieca postać i zaczyna komunikować się z Idą. Byłoby to pierwsze z pięćdziesięciu sześciu objawień, które miały trwać do roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego. Niebiańska kobieta wymieniła później swoje imię. Jestem niewiastą Maryją, matką wszystkich ludów. Wyjaśnia, że ojciec i syn wysłali ją, aby pomogła ludzkości. Ostrzega świat przed degeneracją, katastrofami i wojną oraz niebezpieczeństwem katastrofy trzeciego świata. Chce ocalić narody i przedstawia swój plan zbawienia. Następne przesłania zaczynają się od kilku przewidywań społecznych i politycznych. Szczególnie w naszych czasach te przesłania ujawniają zdumiewające spełnienie i stają się coraz bardziej identyfikowalne. Przepowiednie te mają jednak służyć jedynie jako znak autentyczności. Istota przesłania jest jak zawsze duchowa i ukazuje drogę do odnowy i pokoju.
Początkowo miejscowy biskup był sceptyczny. Później zmienił zdanie i zajął pozytywne stanowisko. Jednak w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku Watykan podążył za jego początkowo negatywną oceną i wydał oświadczenie, w którym zakazano publicznej pobożności, ponieważ nie ustalono wówczas nadprzyrodzonego pochodzenia. Później Watykan zmodyfikował swoje stanowisko i zezwolił na kult publiczny. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku ówczesny miejscowy biskup oficjalnie zakomunikował to wiernym. W dwa tysiące drugim roku jego następca zatwierdził objawienie jako w istocie składające się z nadprzyrodzonego pochodzenia. Jednak osiemnaście lat później, w dwa tysiące dwudziestym roku, nowy miejscowy biskup na prośbę Kongregacji Watykańskiej wystosował list, w którym cofnął zatwierdzenie autentyczności przez swego poprzednika. Zezwolił jednak na publiczne nabożeństwo do tytułu Pani Wszystkich Narodów, obrazu i modlitwy. W tym całym zamieszaniu warto jednak zwrócić uwagę, że w przesłaniach pojawiają się wizje dotyczące Izraela, Rosji, a nawet Ukrainy. Maryja mówi nie tylko o upadku duchowym, moralnym, ale nawet o ważności Eucharystii. Przestrzega przed karą. Jednak przedstawia wyjście. Różaniec. Maryja pozostawiła też w Amsterdamie modlitwę. Panie Jezu Chryste, Synu Ojca, ześlij teraz swojego Ducha na świat. Niech Duch Święty żyje w sercach wszystkich narodów, aby były zachowane od degeneracji, nieszczęść i wojen. Niech Pani wszystkich narodów, Najświętsza Maryja Panna, będzie naszą orędowniczką. Amen. Dodam, że z objawieniem w Amsterdamie wiąże się też kwestia tak zwanego piątego dogmatu dotyczącego Maryi. Ale teraz przeniesiemy się do wieczernika. Za około trzy miesiące będziemy świętować Zielone Świątki, czyli zesłanie Ducha Świętego. Pięćdziesiątnica jest początkiem widzialnego Kościoła na ziemi. Tak to wydarzenie relacjonuje Łukasz w swoich dziejach. Kiedy nadszedł wreszcie dzień Pięćdziesiątnicy, znajdowali się wszyscy razem na jednym miejscu. Nagle dał się słyszeć z nieba szum, jakby uderzenie gwałtownego wiatru, i napełnił cały dom, w którym przebywali. Ukazały się im też języki jakby z ognia i rozdzieliły się, i na każdym z nich spoczął jeden. Wszyscy zostali napełnieni Duchem Świętym i zaczęli mówić obcymi językami, tak jak im Duch pozwalał mówić. Przebywali wtedy w Jerozolimie pobożni Żydzi ze wszystkich narodów pod słońcem. Kiedy więc powstał ów szum, zbiegli się tłumnie i zdumieli, bo każdy słyszał, jak przemawiali w jego własnym języku.
Czyż ci wszyscy, którzy przemawiają, nie są Galilejczykami? Mówili pełni zdumienia i podziwu. Jakżeż więc każdy z nas słyszy swój ojczysty język? Partowie i Medowie i Elamici i mieszkańcy Mezopotamii, Judei oraz Kapadocji, Pontu i Azji, Frygii oraz Pamfilii, Egiptu i tych części Libii, które leżą blisko Cyreny i przybysze z Rzymu, Żydzi oraz prozelici, Kreteńczycy i Arabowie. Słyszymy ich głoszących w naszych językach wielkie dzieła Boże. Zdumiewali się wszyscy i nie wiedzieli, co myśleć. Co ma znaczyć? Mówili jeden do drugiego. Upili się młodym winem, drwili inni. Później następuje pierwsze publiczne wystąpienie świętego Piotra. W mowie do Judejczyków i mieszkańców Jerozolimy przypomniał między innymi proroctwo Joela o wylaniu Ducha Świętego w czasach ostatecznych. A teraz jeszcze raz wróćmy do Amsterdamu. Dnia dwunastego marca tysiąc trzysta czterdziestego piątego roku, kilka dni przed Wielkanocą, Isbrand Domer, czując, że koniec jego życia jest bliski, wezwał proboszcza, aby ten udzielił mu Komunii Świętej, czyli wiatyku. Krótko po otrzymaniu Komunii Świętej mężczyzna zwymiotował do miski, której zawartość została następnie spalona w kominku. Następnego dnia Isbrand całkowicie wyzdrowiał. Jedna z kobiet, które zajmowały się chorym, zbliżyła się do kominka, by podłożyć do ognia i zauważyła dziwne światło, w którym centrum znajdowała się hostia. Kobieta zaczęła krzyczeć tak głośno, że wszyscy sąsiedzi przybiegli, by zobaczyć cud. Isbrand wyjął hostię, zawinął ją w lniany materiał i umieścił w skrzyneczce, którą niezwłocznie zaniósł proboszczowi. Cud nadal trwał. Kapłan był zmuszony wrócić trzykrotnie do domu chorego, by odebrać hostię, która w cudowny sposób powracała do Isbranda. Podjęto zatem decyzję, by przekształcić dom Isbranda Domera w kaplicę. W dzień Wielkanocy wszyscy świadkowie cudu wraz z burmistrzem miasta Amstel wypełnili szczegółowe sprawozdanie z wydarzeń, które następnie przekazano biskupowi Utrechtu, Janowi van Arkelowi, który cud zatwierdził. W tysiąc czterysta pięćdziesiątym drugim roku pożar zniszczył kaplicę, lecz monstrancja zawierająca świętą hostię pozostała nienaruszona. W tysiąc sześćset sześćdziesiątym piątym roku Rada Miasta upoważniła ojca Jana van der Meja do przekształcenia w kaplicę jednego z domów byłego zakonu Beginek, gdzie przeniesiono drogocenną monstrancję skradzioną później przez nieznanych sprawców.
Po dziś dzień znajduje się tam stała ekspozycja Przenajświętszego Sakramentu na wieczystą pamiątkę cudu. Jedyne pozostałe przedmioty upamiętniające cud eucharystyczny to kasetka, w której umieszczona była hostia, dokumenty opisujące cud oraz kilka obrazów znajdujących się w Muzeum Historycznym Amsterdamu. Każdego roku w noc poprzedzającą Niedzielę Palmową na cześć cudu odbywa się cicha procesja Stille Omgang. A teraz odprowadźmy królową, jak zwykle śpiewem.
Gaude Virgo gloriosa, super omnes speciosa, valeo valde decora, et pro nobis Christum exora.